Cześć, witajcie. Po raz kolejny zapraszam Was na odcinek poświęcony aranżacji wnętrz. Tak jak pisałam wcześniej, zapraszam Was na spacer po Agata Meble. Tutaj wcześniej prosiłam o taką listę, czy macie jakieś prośby związane z rzeczami, które chcielibyście zobaczyć, a nie do końca macie kiedy iść i je oglądać. Mam krótką listę, mam nadzieję, że ona w przyszłości kiedyś się rozrośnie, natomiast mam kilka rzeczy, które mam Wam pokazać i coś Wam o nich więcej opowiedzieć. Pierwszą rzeczą, a dokładnie fotelem, jest fotel Teddy, który tutaj akurat mamy w kolorze szarym, natomiast za chwilkę Wam też pokażę inną kolorystykę, a kolorystyka jest naprawdę bardzo szeroka, jeżeli chodzi o właśnie kolory, fakturę. Dobra, moi drodzy, siadamy. Zobaczymy, jak się na nim siedzi. No, powiem Wam, że wygodny, fajny, całe plecy można oprzeć. Ma tutaj też taką dodatkową fajną podusię, gdzie mm, dajemy sobie na, na dolną część, podpieramy sobie dolną część pleców i można tak jakby wyprofilować mm, tą część. Bardzo fajne wykonanie, miękki materiał. Tu akurat mamy szary, szarość, natomiast można, można sobie usiąść wygodnie, podeprzeć całe plecy, rozłożyć te ramiona na boki. Myślę, że, że fajnie sobie usiąść, wypić kawkę nawet w takim, w takim fotelu. Za chwilkę zobaczymy kolorystykę, ponieważ jest ona naprawdę bardzo szeroka. I, i też pokażę Wam, jakie te materiały dokładnie mamy. Tak więc zapraszam dalej. Tutaj, moi drodzy, mamy całą paletę kolorystyczną do naszego fotela, do Tediego. Jest to bardzo duży wybór, zobaczcie sobie, ile tych wzorników tutaj jest i tak naprawdę każdy może sobie wybrać coś dla siebie. Tutaj zainteresowały mnie akurat te tkaniny, bo w projekcie wykorzystałam coś tego typu, czyli bardziej taki uszaty, żeby puszysty, żeby ten fotel był. Szłam bardziej w takie softy i delikatne kolory. Tutaj mamy tkaninę taką, która będzie też łatwa w utrzymaniu czystości. Nie używamy tutaj silnych detergentów, tylko wystarczy też woda z mydełkiem, czyli tutaj idziemy w tą delikatność. Zobaczcie sobie, jaki tutaj mamy skład. To jest akurat ta tkaninka, którą wybrałam do projektu, natomiast zobaczcie, jest tego naprawdę bardzo dużo. Do stylu boho świetne rozwiązanie, ale zobaczcie, ile tego tu mamy. Może być też coś takiego typu albo gładsze.
Zobaczcie jeszcze coś takiego. Albo bardziej welurowe. Jeszcze zobaczymy ten. Albo coś a la skórka. Jest też bardzo duży wybór. Szeroka kolorystyka. Tutaj mamy coś tego typu. Jest nawet taki pudrowy róż. Czernie, zielenie. Jak do tego fotela, to powiem Wam, że jest naprawdę bardzo duży wybór. Chcę Wam pokazać dużo nowości, które tutaj mamy też w Agata Meble, jeżeli chodzi o sofy i narożniki. Zobaczymy sobie ten. Ja jestem dość krótką osobą, że tak powiem, i już wydaje mi się, że ta głębokość jest za duża dla postury osoby tak jak ja, takie sto pięćdziesiąt sześć centymetrów, ale, ale jest przyjemny, można się fajnie oprzeć. Zobaczcie sobie, jakie tutaj jest ta część szeroka. Trójka dzieci, dwoje dorosłych jak najbardziej tutaj z boku e, siądzie i powiem Wam, że ten kolor taki, taki, e, taki miedziany, taki pomarańcz, och, piękny jest, naprawdę bardzo fajnie wygląda. Tak więc szukamy dalej, co mają ciekawego, bo ten narożnik wpadł mi akurat w oko. Tutaj znalazłam jeszcze e, w takim fiolecie. Moi drodzy, to jest fiolet, ale zobaczcie, tutaj mam takie mm, prążki w części. E, mi to przypomina takie sztruksy, gdzie, gdzie kiedyś chodziliśmy w takich, ale zobaczcie sobie, to są takie dość szerokie prążki. Tu mamy gładki materiał. Zobaczcie, to jest fiolet. Wy nie będziecie tak widzieć w kamerce, ale no jest naprawdę bardzo ładny. I ta sofa prezentuje się dość, dość ciekawie. Tutaj mamy, że jest możliwość funkcja spania. Mamy pojemnik na pościel, sprężyny Bonel. Mm, Okej. Na trzy osoby. I tu macie mniej więcej też wymiary. Czyli głębokość sto trzydzieści osiem i dwa metry mamy na, na szerokość. Ale piękna, piękna sofa. Czarne nóżki. Zobaczcie sobie tutaj. Świetna. Żeby nie było, to sobie usiądę na niej.
No, to jest taka typowo dla krótszej osoby, czyli typu ja. E, I wygodnie się siedzi. Wygodnie. Te poduchy są takie dość, dość zbite, fajne i można się naprawdę oprzeć. Może trochę za bardzo zbite, ale jak ktoś lubi coś twardszego, a niekoniecznie tylko takie coś, to jak najbardziej takie poduchy będą świetnym rozwiązaniem. No do takiego stylu glamour w takim kolorze powiem Wam, że no petarda jak dla mnie. Tak więc coś nowego. Patrzę za innymi rzeczami. Miałam patrzeć tylko za rzeczami na listy, z listy, ale widzę, że jeszcze są fajne rzeczy i muszę, muszę je Wam pokazać, po prostu muszę. Idziemy dalej. Nie poszłam za daleko. Zobaczcie na tą żółtą, żółtą sofę. E, oczywiście, wiecie, muszę siąść. Uu, zapadłam się. Ona jest miększa. O, powiem Wam, że miękka, fajna, ale y, pufy ma za wysoko, te z tyłu opieradła i powiem Wam, że mi już y, nie mogłabym siedzieć za wysoko, bo mam tą przestrzeń taką między y, y, plecami, dolną częścią pleców. E, ogólnie spoko, ładnie się prezentuje, bo zobaczcie, jak to wygląda tutaj. To jest taki milusi materiał, to jest taki musztardowy, jest taki gładziutki, jest strukturka takiej krateczki, jest dodatkowo przeszywany, tak więc fajnie się prezentuje. Z boku też tam widzicie, macie takie, e, takie wałeczki. One nie są takie aż strasznie e, okrągłe, ale coś takiego. Fajne. I wiecie co? No teraz to się siedzi. Teraz to fajnie się siedzi, wygodnie. Tylko muszę sobie wtedy taki wałeczek podłożyć za plecy, ale, ale fajnie. Tutaj Wam pokażę, że też mamy funkcję spania, pojemnik na pościel i sprężyny, ale falistą. Tutaj mamy falistą, czyli tutaj się nam już różni. Wymiary mamy, już Wam mówię, głębokość sto czterdzieści dwa i sto dziewięćdziesiąt dwa mamy mm, powierzchnię spania. Wymiary mamy ogólnie dwieście dwanaście, sto trzy, wysokości siedemdziesiąt cztery. Dobra, idziemy dalej. Tu jest wygodnie, naprawdę wygodnie. Można spokojnie oglądać sobie seanse kinowe w domu. Fajny ten materiał, taki sztruksowy, powiem Wam. Jest mięciutki.
Jeszcze mam przeciąg z magazynu, więc dodatkową klimatyzację. Ale nie powiem Wam, że bardzo fajny narożnik. Można w dwójkę spokojnie sobie tutaj usiąść. Widzę, że teraz im weszło właśnie takie rzeczy, że, że mają szerszy, tak jakby tą szerszą, dłuższą część i tutaj może spokojnie dwójka dorosłych i trójka dzieci usiąść. Idziemy dalej. Kolejną rzeczą na liście to były duże narożniki granatowe. No to tutaj mamy duży narożnik. Mamy tak jakby z dwóch stron dłuższy, dłuższą część, czyli mogą się dwie osoby troszeczkę osobno rozłożyć. Zobaczymy sobie, jakie mają tutaj mm, cechy. Mamy pojemnik na pościel, sprężyna znowu Bonel. Ok. Wymiary, moi drodzy, tu Wam pokazuję wymiary. Mediolan. Jest to taki, to nie jest welur, to jest jeszcze inny rodzaj materiału. E, wiadomo, że jak będziemy mieć jednolity kolor ciemny, to gdzieś tam będzie widoczny ten brud, ale, ale fajnie się prezentuje, zobaczcie sobie. Zobaczę sobie jeszcze na inny fotel, bo bardzo mi się spodobał. O, czekajcie. Z podnóżkiem. Pyk. Bardzo fajny, wygodny. Ale ja naprawdę chyba jestem za krótka, bo wszędzie musiałabym mieć e, te poduszki e, pod plecy. Jest dość sztywny. Jest dość sztywna konstrukcja. Tak jakby miał mniejszą ilość pianki, ale ogólnie jest w porządku. Trochę się obawiam, że w pewnym momencie mogłoby mi być niewygodnie faktycznie, jeżeli chodzi o oparcie. Tak jak mówię, jest dość sztywny i mniej taki puszysty. To mamy Zelę. Zelę fotel. On jest taki lekko fioletowawy, delikatny i do tego ma jeszcze podnóżek. Tutaj mamy kolejny duży narożnik. Dokładnie nie wiem, o jaki, jak bardzo duży chodziło na mojej liście, natomiast jest to kolejny dość spory, ciemny, granatowy. To już mamy welurek. Mamy też funkcję spania, dwa, dwa pojemniki na pościel i to jest właśnie jeden z tych nowości, czyli z tych z szeroką e, częścią. Nie na jedną osobę, tylko przynajmniej na dwie. Mamy pikowany wzór jakby w takie kwadraty. Jak widzicie, to podłokietnik bok jest e, tak wyprofilowany, tak jakby na zewnątrz nam wychodzi. Ma on około piętnastu centymetrów pewnie e, szerokości. I to mamy Emilio. Zobaczcie sobie, tam mam też wymiary.
Jedziemy też dalej, zobaczymy na piętrze, jakie tam mają narożniki. Tam zdecydowanie mieli większe kiedyś, zobaczymy. I poszukam większych, jeszcze większych granatowych, tak więc zapraszam. Tutaj mamy jeden z większych narożników w Agata Meble. Zobaczcie sobie, jak on wygląda. Akurat tutaj mamy w kolorze beżowym, jasny beżowy. Materiał jest bardzo delikatny w dotyku. Tu zobaczcie, jakie ma obszycia. Mamy dodatkowe poduchy, zobaczcie sobie tam dookoła. Jest to narożnik z funkcją spania. Tutaj akurat mamy, szukamy granatowych, ciemnoniebieskich materiałów i też mamy bardzo szeroki zakres. Tu akurat wybrałam kilka, ale w zależności jakich szukamy. Czy to mają być z jakąś większą strukturą, czy to mają być gładsze, cieńszy materiał, grubszy materiał welurowy, ale zobaczcie, mamy też różne odcienie. Tutaj mamy taki ciemny granat, on w kamerce wygląda jak czarny, natomiast jest naprawdę bardzo duży wybór. Zobaczcie sobie. Siadamy. Siadamy, testujemy, ale widzę, że on jest duży i po prostu aż wpadłam w ten... Uuu, tu można się rozłożyć dosłownie. Powiem Wam, że dość e, głęboki, głęboki narożnik. I jak dla mnie jest zdecydowanie tak jakby za, za głęboki, ale to w zależności dla wyższych osób zdecydowanie będzie wygodniejszy. Jest bardzo mięciutki, fajny. Dodatkowe podusie i można odpoczywać. Bardzo fajny. Tak więc za chwilkę Wam pokażę, ile jest wzorników akurat do tego, do tego narożnika. Jest też bardzo szeroki wybór kolorystyczny i oczywiście różnych grup, jeżeli chodzi o, o czyszczenie i o te materiały. No, tak więc chodźcie, zobaczycie, jaką mają kolorystykę. Pytałam się wcześniej pani o kolorystykę do tego narożnika i chyba się po prostu zestresowała, że chodziłam z telefonem i z kamerką, i z mikrofonem upiętym. Ale to chyba ja się bardziej stresuję niż, niż ktoś inny. Już Wam pokazuję. Tu są stojaki z pełną gamą kolorystyczną, jeżeli chodzi akurat o tamten narożnik. Jest dość spory wybór. Zobaczcie, aż mamy też po takie puszyste i właśnie tak jakby takie no, wzory. Zobaczcie sobie, to po prostu chyba weszło w modę. Ale fajnie to wygląda. Za chwilkę zobaczycie na jednym z, z łóżek, które za chwilkę Wam pokażę. Zobaczycie sobie, chodźcie.
To jest właśnie ta sofa. I to był ten materiał, który Wam pokazywałam, ten ostatni. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. Dość ciekawe rozwiązanie. Jest bardzo miękki, bardzo, bardzo miękki materiał. Jak taki misiu. Tutaj mamy narożnik Malagę, który od razu na ekspozycji jest takim granatowym, mm, połyskującym materiale. Zobaczcie sobie. Jest dość spory, ma czarne nóżki. Malaga. Mamy też funkcję spania, pojemnik na pościel. A tutaj macie wymiary dokładnie, jakie ma. Jak widzicie, jest dość dużo tych dużych narożników i tak naprawdę według producenta trzeba się pytać po prostu o wzorniki, bo jest ich naprawdę sporo i szkoda, że przy każdym <laughs> narożniku tak naprawdę nie ma wzorników, które przypadają na dany narożnik, łóżko, ponieważ no tutaj czasami, powiem Wam szczerze, że tak nie za bardzo czasami lubię się prosić, który narożnik, która, który, który, która tkanina, który materiał. No ale tak, tak trzeba, trzeba się pytać. Tak więc pokazuję Wam, jakie mamy narożniki. Szafa Lamello, moi drodzy. Tutaj nie mamy możliwości niestety zmieniania szerokości, głębokości, tylko tak, taką wersję mamy dostępną. Koszt takiej szafy tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Całość mamy wykonaną z płyty meblowej, z laminatu czarnego, łącznie z laminowanych tak jakby lameli. Tutaj stawiam na Dąbkraft złoty. I tak, prowadnice z tego, co już sobie sprawdzałam. Zobaczcie, one stosunkowo lekko działają. Mamy lekki szum, natomiast myślę, że to jest kwestia regulacji. Mamy lusterko. Lusterko, bardzo fajnie, bo na całej tak jakby wysokości. Jedyne moje takie zastrzeżenie to jest jednak no tutaj czarny laminat, który niestety będzie nam się bardzo palcować tutaj, jak widzicie. No i nie wiem, czy kwestią jest tu, że jest źle zamontowane, czy po prostu to może być wada tej szafy, czyli rączka niestety już nam się tutaj kiwa. Mamy bardzo długi drążek, czyli bardzo dużo miejsca na zawieszenie wieszaków. U góry mamy dość głęboką półkę. Jak przesuwamy, mamy kolejną półkę i półeczki. No tutaj mamy kolor czarny, więc trzeba się jednak liczyć z tym, że wszędzie wszystko będzie widać. Zobaczcie sobie. Też wykonanie, też sobie zobaczcie. No tutaj no miałabym pewne zastrzeżenia, ale tak jak mówię, to jest kwestia budżetu.
I czy komuś się taka szafa właśnie spodoba. Ja na razie dzisiaj kończę. Bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że to, co Wam pokazałam, będzie Wam przydatne i sami będziecie chcieli zobaczyć na żywo te nowe rzeczy, nowe narożniki, które, które tutaj ma teraz Agata Meble w swojej ofercie. Ja uciekam, trzymajcie się, pa!